Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na kanale PHILOSOFISHING. To jest kolejny vlog z mojego stawu. Znajdujemy się troszkę w innym miejscu. Ja tutaj wcześniej obszedłem sobie całą linię brzegową, żeby zapoznać się z tym, gdzie są zaczepy, gdzie są fajne dojścia i miejsca. I wybrałem dzisiaj takie miejsce niedaleko zapory. Zrobiłem siedemdziesiąt kroków, więc mam nadzieję, że te regulaminowe pięćdziesiąt metrów jestem od tej zapory. Mam nadzieję, że nie wyłapię mandatu. No ale nic, ja się już rozstawiam i zapraszam Was na kolejny dzień łowienia. Ach, dzisiaj łowy zaczynamy od yy, tanty fioletowej z główką dwugramową. Haczyk bodajże to jest ósemka, jeśli dobrze pamiętam. Wędka Black Rock dwójka do dziesięciu gramów, kołowrotek Savage Gear S G osiem tysiączka, czyli ten sam sprzęt co praktycznie zawsze. Ja wiem, że te vlogi są trochę monotematyczne, bo ja łowię cały czas tylko okonie. Ale kurczę, no jaka jest frajda złapania tych okoni. No powiedzcie mi, czy fajnie jest powyciągać sobie troszkę małych rybek, czy spędzić cały dzień i nic nie złapać? Ja wiem, że to też jest fajne, ale przypominam wam, że ja jestem na początku swojej drogi i chciałbym trochę się obłowić, no. Troszkę przypomnieć sobie, jak to jest. O, już jest pierwszy. O, spadł. Wcześniej sprawdzałem to łowisko i tutaj było naprawdę sporo okoni. Trochę tych mniejszych, no ale jak są małe, to powinny być też i duże. O, znowuż puknięcie. Mm. Nic już chyba nie weźmie.
No nic, rzucamy dalej. Jak coś się będzie działo, to będę odpalał kamerkę. No i była pierwsza sztuka, ale znowuż się zerwała. Nie wiem, czy nie za mały haczyk założyłem. On ledwo wystaje z tej tanty. Ach, kurczę, nie mogę zaciąć. Co jest? Jest, siedzi. O, no znowuż spadł. Co jest? Chyba ten haczyk jest za mały. No jest mały. Nie. Jak myślicie? Ile, ile haczyk powinien wystawać poza obrys gumy? Bo ja już sam nie wiem. Może po prostu łapią za gumę, a nie za... nie zasysają całości. Nie wiem, zobaczymy. Włączyłem nagrywanie, bo mówię, jest pierwsza sztuka. Jak tylko ją podniosłem, to spadła. Nie, coś jest nie tak. Trzecia ryba mi spadła. No ale po co ma więcej wystawać hak? <laughs> Nie, nie, nie rozumiem. Serio. <laughs> No teraz to już siedzi, nie ma bata. Dobrze zaciąłem. Ale maluszek. Maluszek. Chociaż nie aż taki mały. Fajny. Fajny okonek. Te okonie u mnie są blade dosyć, ponieważ mamy tutaj piaszczyste dno. A na piaszczystym dnie one są właśnie takie jakby bez kolorków. Trochę szkoda. Na tych podłożach torfowych jednak one są takie bardzo mocno tygrysowate. Mają fajne takie żółte brzuchy. U mnie nawet przy tych większych sztukach one są bledziutkie. Ale i tak są zajebiste. <laughs> Jeszcze nie zeszło ze mnie przeziębienie. Ach, efekt stania w deszczu kilka godzin. Oczywiście przez cały tydzień, jak nie mogłem nic pójść na ryby, to było słońce. Było piękne... Jest kolejny! Było piękne słońce, a teraz znowuż taka aura ponura.
I kolejny, ten trochę mniejszy. Ale ten już ma lepsze ubarwienie. Fajny. Pyk, do wody. Siedzi kolejny. Ale maluszek. No, możemy dzisiaj walczyć z tymi małymi. Naprawdę raz na kilkadziesiąt rzutów zdarzy się tutaj fajny, wymiarowy okoń. Ale czasami wpada taki elegancki trzydziestaczek. Ja zauważyłem, mm, przeglądając internet, że bardzo wielu z Was ma problem z łowieniem okoni. E, co jest troszkę dla mnie <laughs> dziwne, bo u mnie te okonie po prostu żrą jak głupie. Jedyne, co mogę Wam powiedzieć, to używajcie jak najcieńszej plecionki, przyponu z fluorokarbonu, też cienkiego. E, jeśli łowicie na, jeśli nie łowicie na blachy, to używajcie agrafek naprawdę małych, bez krętlika. I nie ma bata, żeby te okonie nie brały. Nie jestem żadnym ekspertem, całą swoją wiedzę opieram na, ach, na innych vlogerach. E, bardzo dużo nauczyłem się z vlogów e, Kukły? <laughs> Nie pamiętam imienia. Paweł Kukła chyba. I... A w ogóle moim ulubionym kanałem jest Fishing with Ace. Koleś ma taką miłość do wędkarstwa, tak wiele charyzmy, że po prostu oglądając jego, jego filmy od razu człowiek chce iść na ryby. No i jest kolejna sztuka, ale też malutka. Zobaczymy, co to za gagatek. O! Kolejny raz się wypiął. Ach, dzisiaj przysparza mi to tyle nerwów. To już jest czwarta ryba, która się spięła. Dobrze, że mała, bo trzydziestki chyba Bym nie zniósł, jakby tak jedna za drugą spadała. A mówię, zmienię przynętę na tantę białą. No i co się okazało? Trzymałem je w jednej przegródce z takimi karmelowymi tantami. No i przestały być białe. Zrobiły się takie kremowe, trochę beżowe. No zobaczymy, może to jest sposób. Okej, na tą rzekomo białą tantę nic się nie działo przez jakieś pół godziny, więc wjeżdża broń ostateczna. Motor oil. To jest ten kolor, który zmienia wszystko i czasami potrafi znakomicie otworzyć wodę. Nie wiem, czy nie jest trochę za ciemno na niego, ale dajmy mu szansę. Jeśli nic się tutaj nie stanie z tym kolorkiem, to ja idę po prostu dalej, bo możliwe, że ryba y, przemigrowała gdzieś indziej. Wszedł motor oil, jest ryba. Mały, bo mały, ale ryba jest, czyli nie odpowiadał im po prostu kolor. Próbujemy dalej. Dam sobie jeszcze pół godzinki w tym miejscu. Jeśli nic ciekawego się nie wydarzy, to lecimy w inne. Jest kolejna sztuka. O, chyba troszkę większa niż poprzednia, ale nadal karzełek. O! Jest. Chodź tutaj do mnie. No, ten z dwa razy większy niż ten poprzedni. Dawaj. Bardzo ładny. Do wody. Gdzie są mamuśki, ja się pytam. Gdzie są te mamuśki? Kolejna sztuka. Ja chyba kiedyś muszę zrobić odcinek Motor Oil Challenge, bo ta guma jest po prostu genialna. Za każdym razem wydaje mi się, że jest za ciemno, żeby ją użyć. Ona mi zawsze pokazuje, że jest bardzo łowna, nieważne jakie są warunki pogodowe. I teraz kurczę, co zrobić z tymi kolorami, które mam w pudełku, które mi nie łowią. <laughs> Szkoda, szkoda ich, szkoda je wyrzucić. Od czasu do czasu testuję je. Do tej pory oprócz fioletu i motor oila najlepiej, e, najbardziej łowne okazały się pomarańcz i limonka. No ale kurczę, zawsze masz tą świadomość, że jakbyś założył jednak tą najlepszą gumę, to mógłbyś połapać więcej. Ach, te dylematy.
O! W pierwszym opadzie. Ale też malutki. Coraz bardziej się skłaniam, żeby pójść w inne miejsce. O. Tylko gdzie? Dobra. Wiem, gdzie pójdę. Bye bye. Widzimy się na nowej miejscówce. Ok, jesteśmy w nowym miejscu. Jak widzicie, tam jest ten rowerek, przy którym wcześniej łapałem, ale tutaj świeżo odkryte miejsce przeze mnie i przez mojego kolegę. Fajna tutaj dwudziestka piątka wyjechała, więc jest szansa na to, że będzie tutaj większa ryba. Eee, problemem jest to, że wiatr w tej chwili wieje mi w twarz, więc pewnie i wy to słyszycie. No ale coś za coś. Szukamy ryby. Jedziemy. No i jest pierwszy. Fajny. No. Lepsze to niż pizdryki dziesięciocentymetrowe. <laughs> Oj. Przyprowadź mamusię do wody. Poszedł. Drugi rzut, druga ryba. Też całkiem ładny. No. Piękny okonek. <laughs> Ale, ale dałem ciała z wypuszczeniem. No ale poszedł. Trzeci rzut. Trzecia rybka. Teraz malutka. O, za szybko pochwaliłem. <laughs> Siedzi. Też ładny. Nie. Mniejszy.
No ale w porównaniu do tamtej miejscówki, to tutaj <laughs> jednak na szczytówce już coś czuć. Lecimy dalej i szukamy tej wymarzonej trzydziechy dzisiaj. W pierwszym opadzie kolejna ryba. Pięć razy tutaj zarzuciłem i to chyba czwarta ryba. Ładny! Czemu nie? Śliczny, tylko chudziutki. Do wody. Jest i kolejny. Z liściem w bonusie. Ale malutki. To jest najmniejszy tutaj. Do wody. Jest. I to wcale nie najmniejszy. O. Super. Do wody. Jest kolejny okoń. Ale dzisiaj sztuk. Widzicie te chmury? Robi się bardzo nieciekawie. Chyba czas uciekać. Ach, to połowione. Ale naprawdę nie chcę dzisiaj zmoknąć, bo jeszcze nie doszedłem do, do formy. Uciekamy. Także to wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym vlogu. Siema.